Cześć, hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Arką Gdynia, to już chyba 15 odcinek na moim kanale. No i dzisiaj rozegramy sobie tradycyjnie trzy spotkania, jeden będzie przesymulowany i to będzie mecz w Pucharze Polski. Jak się nie mylę, to będzie z Rozwojem Katowice. No a my przechodzimy do meczu z Piastem Gliwice. Na wyjeździe rozegramy ten mecz. Ekstraklasowa kolejka kolejna. To już chyba trzecia, jak się nie mylę, czy czwarta. Nie chcę was zbytnio tutaj kłamać. No i cóż, dwie jedenastki wychodzą na boisko. Kibice Piasta Gliwice, widać tutaj głośny doping, oczywiście nasi kibice Arki Gdynia. A na ekranach Leszczyński, bramkarz Piasta Gliwice. No i rozpoczynamy to spotkanie właściwie z wiceliderem Ekstraklasy w poprzednim sezonie. No i na lewe skrzydło dostał Bozok. Bożok dośrodkowuje, będzie próbował, znaczy dośrodkowywać, ale nic z tego nie wyszło. Jeszcze chciał tam minąć zawodnika i wtedy dośrodkować, ale jak widzicie, do pierwszej połowy nic się nie działo. Nic ciekawego właściwie tam nie było. Nie graliśmy zbyt ładnego widowiska w tym spotkaniu. Właściwie całe spotkanie było słabe, ale później sami zobaczycie, będziemy grać dzisiaj nawet w Lidze Europy. No bo jak wiecie, w ostatnim sezonie wygraliśmy Puchar Polski. No i jak zespół wygra Puchar Polski, to później gra w Lidze Europy. No więc też my dzisiaj rozegramy mecz z hiszpańskim klubem, ale wszystko sami zobaczycie. No i przejdziemy na drugą część. Tutaj Piast się z nami bawił, tam przy tym kącie podaniami klepał. Jeszcze tutaj dwa strzały oddane przez jednego zawodnika. No i żółta kartka dla Łukasika za wślizg na zawodniku z Gliwic. No ale my robimy szybki kontratak. Zobaczmy. Raz, dwa, trzecie podanie do Kownackiego. Kownacki tutaj lewym skrzydłem próbuje dośrodkowywać. Tak jest, dośrodkowuje do Formeli. Formela jednak nie przyjmuje tym piłki ani na klatkę, ani nie uderzał wcale. No i właściwie to już jest 93, 94 już dodana minuta. No i sędzia już powoli łapie w pysk swój gwizdek, no i już powoli kończy to spotkanie, ale jeszcze mieliśmy tutaj sytuację Formela sam na sam właściwie, ale no właśnie, sami widzieliście, jak to się skończyło, prosto w bramkarza. No i sędzia dopiero w 98 minucie zakończył to spotkanie. Na ekranach, jak widzicie sami, Łukasik. No i 0-0, czyli pierwszy raz w Ekstraklasie żeśmy zremisowali. Macie tutaj statystyki. Dwa strzały celne, dwa strzały, 0 celnych. No tutaj lepiej wypadł Piast, bo mieli 4 strzały, z czego 3 celne, no ale nic z tego nie było. No i zajmujemy trzecie miejsce, więc myślę, że to nie jest tak źle. Tutaj mamy informacje podstawowe. No i przechodzimy dalej na ostatni dzień okienka transferowego, z czego już właściwie sam wam mówiłem w ostatnim odcinku, że już nikogo nie będę kupywał, bo mi się dobrze gra moją drużyną i właściwie nikogo więcej. Tutaj Kędziora i Bożok w 11 miesiąca, więc też fajnie, fajnie, że nasi chłopcy się właściwie tutaj załapali. No i mecz, tak jak mówiłem, z Rozwojem Katowice, no niestety symulujemy, no i zaraz zobaczycie. Ale jeszcze właśnie tutaj Mozeira, szybki zawodnik, ale ja już go mam, więc trochę się zdziwiłem, nie pamiętałem właściwie szczerze, żebym go zakontraktował, bo jest wolnym zawodnikiem, więc myślę, że dobrze zrobiłem, bo jest szybki. No i tutaj pomijamy mecz, no i co, 4-2 niestety. Przegrywamy już w pierwszej rundzie Pucharze Polski z Rozwojem Katowice, czyli z pierwszoligowym klubem. No niestety nic nie zrobimy, tak już bywa. A tutaj sami widzicie Liga Europy. Rozpoczynamy mecz z Realem Sociedad na wyjeździe i ten mecz naprawdę fantastycznie rozgrywaliśmy. Może dlatego, że właśnie nową taktykę i ustawienie, właściwie formację zmieniłem. Kilku innych zawodników wstawiłem na pierwszą jedenastkę. No i naprawdę mi się dobrze grało tym ustawieniem i myślę, że w następnym odcinku także takim ustawieniem będziemy mogli rozegrać spotkanie z Legiem Warszawą. Z Legiem Warszawa, no bo już dzisiaj myślę, że na jeden odcinek starczą 3 spotkania, z czego jeden symulowany, a dwa rozegrane przeze mnie. No i przejdziemy do meczu z Realem Sociedad. Faza grupowa. Właściwie kogo my tam mamy, to ja szczerze nie wiem. Później jeszcze raz sami sprawdzimy. No i cóż, obie jedenastki wychodzą na boisko razem z trójką sędziowską.
Chociaż trochę tu jest dziwnie, bo trójka sędziowska jest właściwie z Polski. No i tutaj właściwie, jako że mam dogrywany komentarz, to nie mam włączonego jak to hymnu Ligi Europy. No więc mniejsza o to, tutaj chociaż pokazuje nam operator kamery zawodników Arki Gdynia oraz Realu Sociedad. Ja się teraz zdziwiłem, bo ja szczerze zapomniałem, że będziemy grać w Lidze Europy. No ale z drugiej strony się cieszę, bo fajnie, fajnie będzie coś nowego. Puchar Polski odpadł, no ale za to jest Liga Europy. Więc zamiast Pucharu Polski mamy chociaż Ligę Europy i z tego się naprawdę cieszę, bo sama Ekstraklasa by mi raczej nie wystarczyła, a mam nadzieję, że w Lidze Europy tak szybko nie odpadniemy i minimum to jest dla mnie wyjście z grupy i moi chłopcy już to wiedzą. No ale przechodzimy do spotkania. Kędziora tutaj lewym skrzydłem próbował dośrodkować, ale jednak nic z tego i teraz właściwie Kapustka. Dośrodkowanie, nie zdążył tam główką odbić nasz zawodnik, jeszcze Szwoch do Stolarskiego. Stolarski jako prawy obrońca dośrodkowuje, nic z tego, no i Kędziora już właściwie na zabicie czasu, żebyśmy wrócili i się ustawili, ale Kędziora nadal jako lewy obrońca dzisiaj, sami widzicie, dośrodkowanie i nic z tego, Kapustka i tutaj dobry strzał Kapustki, ale jednak także broni to bramkarz. No i tutaj zawodnicy drużyny przeciwnej próbowali jakiś kontraatak zrobić, ale nic z tego nie wyszło, jak sami widzicie teraz wybicie do przodu, no i zawodnik drużyny przeciwnej nie mógł dobiegnąć. No i tak się kończy pierwsza połowa. Tutaj macie statystyki, 2 strzały oddaliśmy, z czego 0 celnych niestety. Ale Real Sociedad nie grał lepiej, bo oni nie oddali żadnego strzału i właściwie to my przeważyliśmy, z czego się bardzo cieszyłem w tym spotkaniu. No i tutaj kolejne podanie do Nino, już właściwie drugie takie podanie, tylko poprzedniego nie nagrałem. Poprzednim próbował strzelać główką, ale też nie wyszło, ale zobaczmy tutaj tą piękną kontratak. Raz, dwa, trzy, cztery i oddany strzał. No szkoda, że to nie wpadło, to by była piękna akcja, naprawdę żółto-niebieskich. No ale tutaj Szwoch, trochę się zdziwiłem, że mi pozwolili tyle miejsca. No i brameczka, proszę Państwa, Szwoch strzela bramkę dającą zwycięstwo, już można powiedzieć, dającą zwycięstwo Arce Gdynia.
Łatwo, łatwo pozwolili zawodnicy Realu Sociedad przedostać się w pole karne. Szwocha, a ten to wykorzystał i huknął z lewej nogi. Zobaczmy, z połowy, no biegnął sobie sam, nie musiał nikomu podawać. Miał puste pole przed sobą, więc biegnął, biegnął, wbiegł w pole karne. No i huknął, jak dobrze widzę, tak jest, lewą nogą huknął i mamy 1-0. No i właściwie 90 minuta, 3 minuty dodane. Jeszcze tutaj nasi zawodnicy próbowali coś zrobić. Nino w pole karne, dośrodkowanie, no i mamy rzut rożny. No ja się cieszyłem, że Nino tutaj trochę się pobawił, bo to jednak minuty leciały. No i Kapustka dośrodkowuje, 10 sekund właściwie do końca, ale nie wiadomo jak tu z tym sędzią. Szwoch jeszcze. No i sędzia kończy to spotkanie. Pierwsze zwycięstwo w Lidze Europy to dla nas naprawdę dobry prognostyk na przyszłość. Ładnie graliśmy, naprawdę fajne spotkanie rozgrywaliśmy. Real Sociedad, czemu ja mówiłem Real Sociedad, jak to było Deportivo? Dziwne. Nie wiem, tak mnie jakoś wzięło. To było Deportivo, a nie Real Sociedad, za co was <laughs> bardzo przepraszam. <laughs> To trochę głupie, ale okej, nic już nie zrobię. Tak jak mówiłem, no to niech będzie Deportivo, Deportivo. Przepraszam was jeszcze bardzo. Jeszcze raz. A ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. W następnym odcinku rozegramy mecz z Legią Warszawa, więc zapraszam was już tutaj na ten mecz. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, komentujcie. No i oczywiście, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to subskrybujcie. Do zobaczenia. Heja!